Yo, witam w drugim odcinku. W sumie tak naprawdę to będzie teoretycznie pierwszy odcinek, bo poprzedni był tylko i wyłącznie miał sprawować powrót. Tylko i wyłącznie. Nie wiem, czy nie mam troszeczkę za głośno teraz gry. Ale jak już słyszycie, jest inna muzyka niż oryginalna. Jest to z Touhou, co znaczy, że mam wszystko przygotowane. Tutaj na loście sprawdzałem, czy wszystkie mody działają. Niestety jeden nie działa. Oj, nie to. Jak widzicie, mamy dużo postaci. Znaczy dużo. Sporo, może bym tak bardziej powiedział. Jakoś mega dużo to nie jest. Ale tak jak mówiłem, będziemy robić to wszystko na nowym save'ie. Mam odpalonego moda również na te itemki z Touhou i tak dalej. Wszystko jest przygotowane pod to po prostu. I pierwszy run raczej zagram normalnie Izakiem. No. Zagrajmy jeden po prostu normalny. Przez chwilę się wystraszyłem, że nie ma harda. Ale jest. Myślałem, że to trzeba jakoś odblokowywać czy coś. Tak, nie wiem, czemu tak pomyślałem. Całkiem zabawne, bo mamy dostęp od razu do Tainted wersji, bo tak, te postacie, przynajmniej te trzy z modów, mają Tainted wersję. Reszta nie ma, niestety. Dziewiątka to jest Cirno oczywiście. Tylko że z jakiegoś powodu jej sprite nie działa. No i co? Zaczynamy jako Izajasz Run. Oj. Any mods if you... O! Czyli pierwszy run powinien być w ogóle bez modów. I przy okazji ogarnąłem, że z jakiegoś powodu ze strasznym opóźnieniem muzykę puściło. Dobra, to jeśli tak unlocków nie zrobimy, to zróbmy to jednak inaczej. Zagrajmy po prostu postacią z modów faktycznie. I zagrajmy... no Marisą. Po prostu. Mam awatar Marisy, to Marisą sobie zagrajmy.
I teraz tak. Rzeczy z poprzedniego filmu, po pierwsze. <laughs> Przepraszam za chaos. Się w ogóle nie przygotowałem. Teraz zresztą też nie. Miałem zrobić notatnik z rzeczami, o których będę chciał rozmawiać i znowu tego nie zrobiłem. Trochę głupota z mojej strony, taka dosyć spora. Irytuje mnie fakt, że te mody się na muzykę psują. Będę musiał to naprawić. Więc mamy kolejną rzecz do naprawienia. No i tak. Może po pierwsze, bo jedna rzecz... Znaczy po pierwsze, to już nie po pierwsze w sumie tak naprawdę, a po drugie. W poprzednim odcinku zapomniałem powiedzieć, że moje nagrywanie na YouTube'a nie będzie w jakikolwiek sposób prowadzone taki jakby regularnie. O to mi chodzi, tego słowa mi zabrakło. Że po prostu będę to traktować faktycznie jako hobby, że będę sobie nagrywać w wolnym czasie, jak na przykład, nie wiem, nie mam ze znajomymi kiedy grać, znaczy nie mam kiedy grać, kiedy no po prostu znajomi nie są dostępni do grania, albo ja po prostu nawet ochoty po prostu nie mam. I bym chciał na przykład właśnie się zrelaksować przy takim <laughs> takim graniu w Isaaca. Kurde, zaraz zginę. I co? No i najzwyczajniej w świecie chcę, żeby ludzie, którzy tu przyjdą, zbytnio nie oczekiwali tego, że tutaj zaraz będą... To jest drugi odcinek, który będzie pewnie od razu następnego dnia. Pod warunkiem, że uda mi się go wrzucić jeszcze dzisiaj. O, nie ma. Czyli u góry by był tam między Secretem a minibossem. I no, tak jak mówię, żeby nie oczekiwać tutaj jakiejś regularności, codziennie filmów, tak jak dzisiaj, że to jeden po drugim filmik wyszedł. Wyszedł jeden po drugim, bo najzwyczajniej w świecie nie mam co robić. Znajomi są Część z nich jest w szkole, część z nich jest prawdopodobnie w pracy albo po prostu się nie odzywa. Ja też sam jestem raczej osobą, która sama z siebie nie zaprasza do grania, tylko jest zapraszaną. Chyba że to tak naprawdę mi się już tak turbo nudzi, to wtedy faktycznie czasami jestem organizatorem. A rzadko kiedy. Tak to wygląda. Jeśli chodzi o filmiki na przykład ze znajomymi, które bym planował robić, to najpewniej byłyby to klipki takie po prostu randomowe właśnie z tych gierek, tylko pierw oczywiście. Ja się ich najpewniej spytam w ogóle o zezwolenie, czy oni chcą, żeby takie rzeczy raczej dalej zostawały na no prywatnie, czy jednak nie mieliby problemu, by takie coś szło na YouTube'a. Że będą wykorzystywani do nabijania wyświetleń i subskrypcji. I czy będą chcieli to zrobić dobrowolnie za darmo. <laughs> I co? Jak dostanę zezwolenie od nich, się spytam tam któregoś razu na WC po prostu. Tak będzie najprościej tak naprawdę. I dawno tych kamieni w ogóle nie widziałem. Nie wiem, czy to jest właśnie z tego moda. W sensie item nie jest z moda, znaczy jest z moda akurat, nie? Ale mi chodzi bardziej o sam ten kamień taki, że takie trzy szpikulce były. Czy to było faktycznie ze zwykłej gry, czy to było jednak... Czy ja odpaliłem normala? Tak swoją drogą? Chyba? Tak to wygląda. Więc to może być problemik. No ale dobra, no to najwyżej będą dwa rany po prostu. I po prostu najpewniej tą matkę Isaaciem zrobię off-stream, najzwyczajniej w świecie, na szybko.
No, żeby tam widzów nie męczyć. Oj.
Shot speed down.
Żeby widzów nie męczyć po prostu tym, no, przechodzeniem zwykłą postacią. Znaczy w sumie, znaczy no, że bez modów, o to mi może bardziej będzie chodziło. Nie spodziewałem się na ogół, że w ogóle takie coś będzie, że właśnie będzie trzeba przejść bez modów. Nie wiedziałem, no bo poprzednie... No ja Isaaca zacząłem grać jeszcze zanim DLC-ki jakby kupiłem. Ja sporą część unlocków w ogóle zrobiłem właśnie na Rebirthie standardowym. Bardzo dużą część, tak naprawdę. I dopiero tylko te, które się pojawiły w Repentansie dokończyłem po prostu na postaciach niektórych. Na Kainie chyba głównie. Kane'a właśnie pamiętam, że najwięcej zrobiłem. Kane'a najbardziej lubiłem ze wszystkich postaci. Dalej zresztą lubię. No jakby on ma bardzo duży damage na dzień dobry i fakt tego, że ma wszystkie dobre pil. Znaczy wtedy nie miał. Przed Repentance'em nie ma. Ale no na ogół ma. Znaczy no na ogół, no po Repentance'ie. Troszeczkę useless. Patrząc na to, że od samego początku latamy jako Marisa. No ale dobra. No co innego mamy, ale z modów? Z modów, na pewno, nie ma takiego itemu jakby w grze normalnej. Uuu. Ile to bije damage'a, te piórka? Tylko ja muszę się poruszać. Ciężko sprawdzić, bo tak średnio chcą latać do przodu. Będę musiał na pewno ogarnąć te mody na muzykę. Bardzo się psują i nie wiem, czego jest to wina. Wczoraj, dosłownie chyba wczoraj po skończeniu, nie, nie wczoraj, przedwczoraj, grałem ze znajomym dosłownie w Isaaca. Na koopie przez Steam Remote. I właśnie miał ten sam problem z muzyką z Touhou, że ona się strasznie późno wczytywała. I nie wiem, czego to jest wina, bo ja myślałem, że to jest wina tego, że on po prostu nie ma moda na... Nie miał moda na to Okej, nie mogę tego zrobić podczas walki, to zaraz pokażę.
Nie miał moda po prostu na zarządzanie modami podczas gry. Był bardziej właśnie muzyką i tak dalej. Okej, teraz mogę. Czy po prostu musiałem się zatrzymać tak w 100%. O to chodzi, nie? Że tutaj, nie? No i default, no podstawowy. I myślę, że może jednak ten mod jest problemem właśnie. Bo on powinien to mieć jakby gdzieś tutaj tą muzykę z Touhou daną, a nie ma, jest to dana jako podstawowa. I tu jest problem temu. Temu pewnie te dwa mody po prostu się mieszają i jakby mod próbuje odpalić nam muzykę oryginalną faktycznie z Isaaca. I w tym samym czasie próbuję odpalić muzykę z Touhou, więc ja pewnie ten mod po prostu później wyrzucę. To całkiem w sumie zabawne, bo aktualnie wygląda to na to, że ten odcinek, który miał być takim mniej chaotycznym, okaże się być bardziej chaotycznym, ale to bardziej ze względu na mody. O czym pogadać można jeszcze? Można pogadać o tym, że się właśnie szkoła zaczęła i jest to ciekawe uczucie, kiedy w końcu to nie ja jestem... Oj. Ciekawy lag. Kiedy to nie ja w końcu jestem budzony z samego rana do szkoły. Ja już dawno nie byłem tak naprawdę, ale chodzi mi tu po prostu o fakt tego, że no właśnie na przystanek na przykład się nie stoi i tak dalej, nie trzeba czekać. Choć akurat w tym roku maturalnym, co byłem, no też miałem samochód własny, ale wciąż raczej rozpoczęcie roku szkolnego zawsze mi się kojarzyło z tym, że było trzeba na ten autobus czekać i tak dalej. Strasznie dużo roboty z tym zawsze było. Znaczy roboty. Zawalenia po prostu, no. Się cisnąć w tych autobusach. To nieważne w jakiej mieście, wsi, czy gdziekolwiek ktoś by mieszkał, to autobusy to jest taka sraka zawsze. Za każdym razem ten sam problem, że no, autobus jest pełny, trzeba się pocić, bo to jeszcze wrzesień, początek września to jeszcze lato dalej tak naprawdę. To jeszcze nie jest jesień niestety. Moja ulubiona pora roku chyba. Nawet nie chyba, na pewno. Myślę, że no, jak już to wiosna mogłaby konkurować. Zimy i lata nie lubię, a lata nienawidzę wręcz. Do zimy się jakoś tam jeszcze przekonałem. Kiedyś zimy też nienawidziłem, ale finalnie Finalnie jakoś się tam polubiłem. O, spoona dostałem. W sensie to jest bardzo ciekawe, bo wszystkie trzy itemy, które dostaliśmy, to był spoon. Po prostu. Może być. Można go wysadzić? Przed tym? Nie, przed unlockami nie można. Dopiero po unlockach. Nie pamiętam, po których było można bić anioła. Chyba po odblokowaniu The Chesta i tak, czy w sumie Polaroida albo negatywa. Jedno z dwóch, bez różnicy, które. No, to wtedy było można bić anioły pewnie. Bez problemu żadnego. No mam tutaj kolejny przykład modów, który mam. No dużo tych modów będzie, to dużo ich jest. Będę mógł w sumie, jak już ogarnę wszystkie problemy z tymi modami, które aktualnie są, i paczka będzie tak w 100% gotowa, no to wtedy będę mógł w sumie nawet dać link do tej paczki po prostu modów. To wtedy kolekcję na Steamie udostępnię i wszyscy będą mieli do niej dostęp. Poza tym, ała. Okej. No ciekawsze to niż nasz poprzedni trinket. Strasznie duży damage w ogóle mamy, jak tak patrzę na wielkość tych tearsów i no, na statystyki po prostu. Co jeszcze bym chciał poruszyć poza temat? Zastanawiam się nad tymi grami. Czy te Soulsy będą na pewno dobrym pomysłem właśnie. Tak jak wczoraj o nich mówiłem. Bo naprawdę lubię te gry. I one są bardzo często fajne do oglądania, ale to bym musiał raczej... Gdybym miał już nagrywać, to... To jest kolejny mod z tego, z... No, wiadomo z czego. Kusi, bo to jest ciekawy item tak naprawdę, tylko... No ryzykowny. On raczej na... dosłownie w pierwszym sklepie by się musiał pojawić.
No, bo tak to naprawdę nie jest to w żaden sposób opłacalne. Oj, się zagapiłem na OBS-a i... No, wracając do Soulsów, bo tam się zawiesiłem przy tamtym itemku. To użyjmy. To no. Z tymi Soulsami myślę, czy to bym po prostu jakiś challenge wtedy nie nagrywał, na przykład powiedzmy, nie wiem, przejść Dark Souls 1 tam powiedzmy, no może nie samymi pięśćmi, to by było niezbyt przyjemne, nie byłby to zbyt przyjemny experience dla mnie. Choć Dark Souls 1 są tyle unikatowe, że tam naprawdę te pięści to po prostu byłoby tylko i wyłącznie przedłużenie walki. Teoretycznie w każdych Soulsach, tylko że mam wrażenie, że w niektórych Soulsach im dłużej walczysz z jakimś bossem, to jest coraz gorzej i gorzej. Z Mogiem chyba tak jest, jeśli się nie mylę. Że im dłużej z nim walczysz, to tylko gorzej dla ciebie. Ewentualnie chyba Nito w Dark Soulsach 1. Bo on chyba, bo on po prostu szkielety respi, nie? Dobrze kojarzę? Tam Dark Soulsów całych dalej nie przeszedłem, więc nie jestem pewien, tam do połowy tylko doszedłem na razie.
Judgment.
I oprócz tych Soulsów myślałem właśnie nad innymi grami. Myślałem nad Guilty Gearem. Nie gram teraz dużo w Guilty Geara, wcześniej grałem więcej. Na ogół lubię Guilty Geara i ogólnie bijatyki. Też się nad nimi zastanawiam, tylko z nimi też byłby taki problem, że no właśnie to są bijatyki, to ciężko by się nagrywało. Znaczy ciężko by się nagrywało, łatwo by się nagrywało, ale co z tym zrobić, co wtedy gadać? To był po prostu taki Isaac, tylko że na nim bym już w ogóle nie mógł się ten skupić. Bo w bijatyce bym musiał naprawdę się skupić. Przynajmniej jakbym grał online. Chyba że właśnie, jakbym zamiast online'a bym grał story na przykład. Strive ma średnie story, w sensie mam na myśli, że te arcade'y, te epizody postaci. Story, no to to jest po prostu kilkugodzinny film, czy coś takiego. I na przykład w Exardzie dwójce, no te story postaci są całkiem ciekawe, one nawet tam chyba mają swoje własne animacje. Jakby cutscenki, o to mi chodzi, nie? A że w Exardzie jest dużo postaci, to byłoby można to nagrać po prostu.
Range down, Isaac was cornered.
O, a ja nawet na modach nie mogę jej zabić.
His mother, fueled with the desire to serve her god, was bearing down on Isaac. I don't, my lord.
Dziwne, myślałem, że tam było tylko i wyłącznie napisane...
I love you above all else. Isaac's mother.
Myślałem, że tam było tylko i wyłącznie napisane o tym, że nie mogę jakby przejść dalej, że no unlocków nie mam.
This was the end of the line for Isaac. His mother was far too strong for him.
A najwidoczniej nawet matki nie mogę zabić.
But just as he accepted his fate, God
Szkoda, bo strasznie przespeedrunowałem to w takim razie.
sending angels down from above to stop his mother's hand.
To...
And just like that, it was over.
Ile trwa filmik? 22 minuty. To zostawmy to tak, bo ja się znowu źle przygotowałem, nie zrobiłem tego notatnika. Mody trochę się psują, głównie ten z muzyką. No to uznajmy, że dzisiaj krótszy filmik. Uznajmy, że to był taki... Jak to się mówi? Nie preorder. Preview tego. Preview serii. To dosłownie jak kiedyś dema gier wychodziły, to kiedyś dosłownie dochodziłeś do pierwszego bossa takiego ciekawszego. Znaczy ciekawszego, no takiego fabularnego faktycznie. Że on był takim jakimś unlockiem, to gra pokazywać ci cutscenkę, a później pierdol się graczu, kup pełną grę. Choć wciąż uważam, że to jest akurat najlepsza chyba forma dawania gier do przetestowania ludziom. To w sumie można ten temat zapisać na jutro. Znaczy na jutro, na następny film. Pogadamy trochę o grach i o demówkach. O starych czasach może gier po prostu. To bardzo chętnie o tym pogadam w sumie, się wygadam, bo to tak zawsze mam dużo do powiedzenia na ten temat, ze znajomymi coś tam czasami pogadam, ale to ten temat bardzo, tematy się między moimi znajomymi często zmieniają, szczególnie w... Bez różnicy w sumie, jak to powiem, bo to będzie miało tylko sens dla... Nie będzie miało sensu dla żadnej grupy znajomych. Mam dwie grupy znajomych po prostu i z jedną raczej tam te tematy się trzymają stale, a w drugiej to tematy się zmieniają co sekundę. Na przemian z wyzywaniem się nawzajem. Więc no, dobra, to by było na tyle. Dziękuję za oglądanie drugiego filmu i widzimy się w następnym odcinku. Do zobaczenia.